Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście są to statki. Tym razem moim przeciwnikiem jest N3jxiom, także witam.
Nie, nie, nie witam serdecznie, to nie jest dobry, nie, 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 nie.
Uwierzcie mi, że statki to nie jest dobry pomysł nigdy, jak to się nagrywa, bo takie karty można stracić i tyle końców. Zresztą, zobaczcie poprzedni odcinek, bo wczoraj odcinek pojawił się u N3jxioma na kanale, tam statki odbyły się po raz pierwszy, jeśli chodzi o nasz pojedynek w tym roku. Dzisiaj pora na rewanż. Dla kogo rewanż? No to musicie sami zobaczyć i się dowiecie. No cóż, N3jxiom, powiedz może, jakie masz karty, żeby wiedzieli, o kogo gramy.
No to ja zacznę od tych overallowo najsłabszych, no to jest to twój ulubieniec Dembele na lewej pomocy, karta 83, tak jest, tutaj mamy identyczną kartę.
To mamy tak samo.
Karta Team of the Group Stages albo tam Team of the Tournament, nie mam pojęcia. No w każdym razie naprawdę rewelacyjna karta, którą jako tako może nie gram, ale stracić ją to bym nie chciał, no już wolałbym ją normalnie sprzedać za całą kwotę. Drugą kartą jest Umtiti, czyli zdecydowanie ulubieniec składów z La Ligi Santander w obecnej FIFA w wersji Ones to Watch. No i ostatnią kartą
No u mnie ten drugi to jest Douglas Costa. I ostatnia, najdroższa, no powiedz, powiedz to.
mój Marcos Alonso z mojego wyjściowego składu, karta prosto z mojego składu, tak jak widzicie. 46 spotkań rozegranych tym zawodnikiem. Team of the Season 90, jest to też bestia 99, z której można spokojnie zrobić, nawet z palcem w tyłku bym powiedział, kartę 99. Najlepszy lewy obrońca, jeżeli chodzi o Premier League w tej edycji FIFA, to nawet nie ma żadnych wątpliwości, bo nie że skurczybyk szybki, to jeszcze jest taki wysoki, że i silny, że to jest masakra.
No bestia 99, nie?
Bestia 99. No i jest wart ponad 200 tysięcy i nie chcę go stracić, Boże, jak ja go nie chcę stracić, naprawdę, mogę ci squicksellować nawet w tym momencie tego Dembele i Umtitiego, ale nie chcę stracić Alonso, naprawdę, nie, nie.
No u mnie ostatnim jest Godin, także tutaj porównywalne wartościowo to właśnie do Alonso. Na szali w naszych obu składach jest około pół miliona coinsów. Także wyobraźcie sobie, co my musimy czuć teraz, kiedy to będziemy quicksellować. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, także no cóż, najpierw zaczniemy od otwierania paczek i zobaczymy, kto będzie zaczynał. Kto będzie miał delikatną przewagę, to co? Pora na paczkę, nie?
Pora na paczkę, tak jest.
No dobra, w takim razie paczka za 1500 coinsów lub za 150 FIFA Points. Ja już otwieram i oby 1500 FIFA...
Jakie 1500 końców? Co ty?
150 FIFA Points. Dobra, mów, jaki masz najwyższy overall, najlepszy.
No dobrze, no już mówię, spokojnie. No, nie, może ci zaskoczę, ale nie było walkoutu.
U mnie też.
<laughs> 81 Adler przetransferowany.
No nie, no znowu, nie, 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 78 Escalante.
O, no to spoko, mi to pasuje. Druga karta to był Plasil i trafiłem jeszcze jakiegoś srebrnego ziomeczka.
Ajajajajaj. Ja zostanę bankrutem po tym odcinku, bo zostało mi 80k chyba.
Oby, oby, bo ja na swoim koncie mam taką morderczą liczbę monet i w ogóle wszystkiego, że to się w głowie nie mieści.
Dobra, N3jxiom. Biorę to na klatę. A tu w pierwszym strzale od razu.
Czekaj, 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 czekaj.
Godin.
Bierzesz to na klatę, tak? Tak? No to
Tu. Tu proszę.
gdzie?
Przyjmuję.
Powiedz mi, gdzie mam strzelić, powiedz mi, gdzie mam strzelić.
No już, no strzelaj.
No dobra, to niech będzie. A ja myślę, że ty go teraz tak dałeś, tak, tak, tak.
Na środkowym pomocniku ofensywnym. Może jednak? Tam coś było ukryte? Nie troluj mnie, bardzo ładnie proszę.
<laughs> Nie, nie, nic tutaj nie ma. SPO to nie jest ta pozycja.
A nic nie ma. Godin.
Nie, jakiś brązowy zawodnik.
<laughs> Okej, no to dawaj teraz ty.
Alonso, Alonso, mordo ty moja, jak ja cię lubię i wiem, że jesteś na lewej obronie. Także lewa obrona, proszę.
Chyba sobie jaja robisz.
Chyba sobie nie robię jajów. <laughs> No nie troluj, no. <laughs>
Alonso.
Jaki Alonso?
Alonso.
Ale jaki?
Escobaza.
No właśnie, na to czekam cały czas.
<laughs> Dobra, to ja teraz u ciebie strzelę sobie w lewego pomocnika.
Lewy pomocnik, czekaj, bo mi mikrofon wariuje. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie.
Mikrofon wariuje.
Lewy pomocnik, tak?
Lewy pomocnik, tak, ja zatkam uszy, nie chcę słyszeć, co mówisz. A tak czy siak to nie zadziała, bo mam słuchawki. No trudno.
Ja się dopatrzyłem właśnie na mój program nagrywania dźwięku, żeby to się jakoś unormowało, bo nie wiem, dlaczego mi tak się podgłośniło bardzo.
Mhm.
Dobra, powinno być mniej więcej ok. Lewy pomocnik.
Si.
Oszczędziłeś go przedtem, to teraz już nie.
Tak? Douglas?
Costa.
Ale ten, czy jakoś...
Tak, Douglas Costa.
Jest! Dobra, hurra! Huh!
0 coinsów. Quixel oczywiście.
Ale ty zaraz mi powiesz, o Douglas Costa tutaj, nie wiem, z Azerbejdżanu, z Legii Połąkowin.
Nie, Douglas Costa. Po prostu Douglas Costa za 0 coinsów squixelowany.
Nie jest z Torpedy Rzeszów ten Douglas Costa?
Nie jest z Torpedy Rzeszów.
To z jakiego klubu imię, nazwisko, overall statystyki?
<laughs>
Proszę ich podać.
Już go squixelowałem. Tak, przepraszam was, że teraz patrzę na boczny monitor, ale nie wiem, o co chodzi z tym mikrofonem. Dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Pora na mój strzał, tak?
Tak jest. Dawaj, strzelaj i do domu, ja pójdę sobie na grilla i na basen i tyle.
Na mój strzał.
Bo to jest 40 stopni w słońcu.
Lewy napastnik.
Lewy napastnik. Zawodnik Tottenhamu.
Mhm. No to nie.
Cameron Carter Vickers. Może zrobi kiedyś karierę, ale w moim klubie nie zrobił kariery, ani trochę.
Może kiedyś, może kiedyś.
Patryk, to ja pójdę inaczej. Ja pójdę jeszcze inaczej, niż teraz będzie pam, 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 prawy środkowy obrońca. Albo nie, prawy obrońca. Albo nie, zostanie tak jak powiedziałem wcześniej. Prawy środkowy obrońca.
Prawy środkowy obrońca.
Tak, ten, który gra na środku, ale tak troszeczkę bardziej z prawej.
Okej, Pennington, nie wiem, tak miałem problem z jego nazwiskiem. Nie wiem, z Evertonu, Pennington. <laughs> Prawy środkowy obrońca Quixel.
Quickselluj mnie tego Penningtona.
No dobra, w takim razie, słuchajcie.
W takim razie, słuchajcie, gdzie bym mu tu strzelić?
No ja słucham.
Uderzyłem, powiedz mi jeszcze raz, bo się pogubiłem przez ten mój program, kochany. Gdzie strzelałem już?
Lewa obrona i napastnik.
Lewa obrona i napastnik. Napastnik lewy, tak?
Tak.
Dobra, to może strzelę teraz... Środkowy pomocnik defensywny. Halo? N3jxiom. N3jxiom. Czyżby to był on? Czyżby to był Alonso?
A jednak nie, Alonso! Ale nie ten.
Kurde, jak ja cię nie lubię.
Jakiś nic nie warty. Wcale. Ani trochę za niego nie zapłaciłem 300 tysięcy i wcale nie ma 90 overalla i nie jest bestią 99.
Dobra, strzelaj. No to on czy nie?
<laughs> No tak, Marcos Alonso, nie!
No powiedz w końcu ty. Tak?
<laughs> Nienawidzę cię, nienawidzę cię, nienawidzę cię!
Ale dlaczego? To tylko Alonso.
Tylko Alonso!
Tylko albo aż. No quickselluj.
No squickselowałem, nie denerwuj mnie, squickselowałem go, nie dałem go tam najtaniej chyba, nie mam pojęcia, zresztą mniejsza z tym, ja jestem teraz w żałobie.
Nie, przepraszam. Wystawiłeś go.
Nie czepiaj się człowieka.
<laughs>
Prawa pomoc.
O kurde, jak ci wystrzelił od razu. Tak z plaskacza na opamiętanie. To jest Dembele.
No i spoko, ale jaki?
No Dembele, nie. To jest Dembele, Dembele niebieski Dembele.
Spoko, dobra. Godin, gdzie ty kurna jesteś, Godin?
Czyli ja na... Oj, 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 oj. Uciekaj do Madrytu, człowieku, uciekaj. W takim razie u ciebie
Teraz to już mnie nic nie obchodzi. Dawaj mi Godina.
środkowy pomocnik ofensywny.
Środkowy pomocnik ofensywny. La Prevotte, to nie jest ten. Gdzie jest Godin? Godin jest na prawym napastniku.
Kurczybyk, no, Nabi. Nabi jakiś, nie wiem co to za Nabi, ale słaby.
Nabi, no dobra.
Na prawym napastniku, tak? Tak mówiłeś, dobra.
Tak.
To poproszę w takim razie, kto tam ci został? O co chodzi mi o kartę?
Że karty?
Dembele ci został i ten drugi też, nie?
No i Umtiti. Dembele i Umtiti, dwóch Francuzów.
I Umtiti.
A tak to masz...
Może lewy środkowy obrońca?
Lewy środkowy obrońca. Jose Angel Marcos Alonso.
Kurde, chciałeś trollować. O ty gagatku jeden. <laughs>
Bramkarz.
Goja. To nie jest...
A może Godin?
Nie, nie, to Goja.
Może Godin. Może się przejęzyczyłeś, co?
Może nie.
Może jednak.
Poproszę w takim razie prawego pomocnika. Czy już był?
Prawy obrońca? Nie, nie był.
Prawy pomocnik.
Aha, nie, to nie było, nie. To prawego pomocnika nie ruszałeś.
To ruszę.
No to ruszaj.
<laughs> To ruszam.
No to ruszaj, Umtiti.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No ja to sobie powtarzam już od jakiegoś czasu. Dawaj mi, powiedz mi, jakie masz pozycję.
Coś czuję, że ten uśmieszek mi zaraz zejdzie z twarzy.
Pozycję.
Pozycje. Lewy obrońca, środkowy obrońca, prawy obrońca, środkowy pomocnik defensywny i lewy napastnik.
A może ty go dałeś tak z daleka od swojej nominalnej pozycji, co? Patryk, dałeś tak czy nie dałeś? Lewy obrońca.
Nic ci nie powiem. Który?
Lewy obrońca.
<laughs> Linganci? Lingazi? Nie wiem, nie mam pojęcia, kim on jest, ale jest quickserowany. <sighs> Powiedz mi jeszcze tylko N3jxiom, jakie pozycje zostały, ja ci wtedy wystrzelę już ostatniego i skończymy.
No i skończymy. Kończ was wstydu oszczędź. To będzie ekspresowy odcinek. Bramkarz, środkowy obrońca, prawy obrońca, napastnik, lewy pomocnik. Czyli tak w sumie nie mam pojęcia. Dziwnie trochę strzelałeś, zero tu logiki. <laughs> Nie widzę tu żadnej tej taktyki ani nic z tych rzeczy.
A może bramkarz? Może takie to zbyt oczywiste, ale to może bramkarz?
Nie, nie jest to bramkarz. To jest Grillo.
Kurde.
Dobra, Patryk. Lewy napastnik.
To jest Costa.
No super, znowu jakiś troll.
No ten, który miał być trolem w poprzednim odcinku.
Super.
<laughs> Dobra, czyli z obrońców został ci prawy obrońca i środkowy obrońca, tak?
C.
Z pomocników lewy pomocnik i został jeden napastnik.
C.
Ty, to może lewy pomocnik tak daleko trochę.
Jak daleko?
No, bo po prawej był jeden, tutaj był jeden, no to może lewy pomocnik po prostu.
W promocji ci oferuję Francuza, który jest na ataku.
Nie, dziękuję. Lewy pomocnik.
W promocji ci oferuję prawego obrońcę.
<laughs> Nie, lewy pomocnik.
W promocji ci oferuję środkowego obrońcę.
<laughs> Lewy pomocnik.
Lewy obrońca, tak? Bardzo dobrze, czekaj. O, właśnie przesunąłem tam kartę. Fantastycznie! Lewy obrońca jest to Alonso. Nie trafiłeś, Patryk. <laughs> Haha. W takim razie mój strzał.
Kto to jest? Mów.
No ale kto to może być? Patryś, kto to może być?
Nie wiem.
No, a kogo jeszcze miałem w klubie?
Kto tam ci został? Dembele.
No tak.
Chciałeś być sneaky beaky tak jak ja?
Sneaky Beaky like.
<laughs>
No tak, a ty masz Godina gdzie? Masz go na środku obrony? Nie ruszałeś go?
Ale czekaj, no to już jest koniec, tak? Żeby nie było.
To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Idziemy na grilla.
Dobra, zostały ci, ja ci powiem tak już profilaktycznie.
Kupujesz kratę piwa.
Profilaktycznie. Środkowy obrońca, prawy obrońca i środkowy pomocnik defensywny. Gdzie byś uderzył na koniec?
Nie wiem, może go zostawiłeś na albo środek obrony, albo defensywny, a pewnie dałeś go na prawą obronę.
No to gdzie w końcu? Wybierz jedną.
Na środek obrony.
No i tam był. <laughs>
Ja pierniczę, ty weź się wal po prostu z tym twoim zostawianiem kart na swoich pozycjach, naprawdę. O, dobrze, że zrobiłem sobie tego Luka Show Footies i mam nadzieję, że on wygra, bo boli.
Godin powędruje na listę transferową, ja sobie go sprzedam i trochę końców odzyskam.
Fantastycznie, zastanawiam się, czy ja kiedykolwiek wygram statki. Stary, od początku jak gramy statki, ja ani razu nie wygrałem w statkach. Od samego początku, od FIFA 15, to jest aż dramatyczne, to jest straszne.
No cóż, Kornel, dziękuję bardzo za odcinek. Mam nadzieję, że bawiłeś się bardzo dobrze.
Ja nie dziękuję. Pal się, dobrze?
Alonso się fajnie grało, powiem ci. Tobie też zapewne. Wiecie co, dla was mam jeszcze takiego deala. Pewnie N3jxiom będzie bardzo chciał, żeby to się stało. Także mam taki jeden myk. Jeśli pod tym odcinkiem... Nie, to jest głupie, ale dobra, wiem, żebyś to chciał. Zrobię to na N3jxioma, żeby miał satysfakcję z kolejnego odcinka. Jeśli pod tym odcinkiem wbijecie 20 tysięcy lajków, łapek w górę, jak wolicie, to tego pana, którego za żadne skarby nie chcę oddać, stawiam na szali w kolejnych statkach. I to jest Dembele Team of the Season. Mój ukochany Dembele trafiony. Nie na sprzedaż.
I wtedy przy decydującym strzale dzwonisz do mnie, ja ci mówię, kogo masz trafić. I się zgadzam się, na taki układ się zgadzam. <laughs>
Czyli N3jxiom mówi, żeby wbijali, tak?
No tak, wbijajcie, wbijajcie. 20 tysięcy i Lachu.
I N3jxiom siedzi z popcornem i się cieszy, jak go będę quicksellował.
Tak jest, dokładnie.
No cóż, dziękuję ci jeszcze.
Całą rodzinkę podstawię przed telewizorem.
<laughs> Mama akurat jest po mojej stronie, także to już wiesz.
<laughs>
Słuchajcie, w takim razie dziękuję wam bardzo za odcinek. Widzimy się kolejnym razem. Kanał N3jxioma macie pod spodem, tak jak wam mówiłem, wbijajcie.
Ja pierdzielę, miałem tego Godina samego od trzeciej kolejki, a ty mi wystrzelałeś wszystkich. Teraz to sobie uświadomiłem. Nie!
No cóż, do następnego. Pa, N3jxiom.
<laughs> Papa, cześć!
Piona.